Jestem Coyote Peterson, a to są mrówki liściożerne i gryzą naprawdę mocno. Znowu się zaczyna. Aaaa! Ach, robi mi dziurę w palcu. Au! Przecierać szlaki. Kostaryka to plac zabaw dla miłośników przygód na świeżym powietrzu. A jeśli zapuścisz się na południowo-zachodni kraniec, odkryjesz, że eksplorujesz gęsty las deszczowy, półwyspu Osa. Prawdziwie pierwotny raj, będący domem dla jednego z najbardziej imponujących stworzeń, z którym kiedykolwiek miałem do czynienia. To, na co patrzycie, to jałowy pas, który przecina sam środek lasu deszczowego. Może wyglądać jak szlak myśliwski, ale wierzcie lub nie, szlak ten stworzyły mrówki liściożerne. A gdy tylko słońce znajdzie się nieco wyżej na niebie i las się ociepli, zaroi się od tych małych, pracowitych owadów. Mrówki liściożerne słyną z tego, że stanowią jedną z najbardziej złożonych społeczności w królestwie zwierząt. Budują mrowisko o średnicy ponad trzech metrów, w którym może mieszkać ponad osiem milionów osobników. Zastanawiasz się, co te miliony mrówek robią przez cały dzień? Cóż, te mrówki ścinają liście. Wow! Spójrzcie na to! W pewnym momencie był to cały liść. I możecie zobaczyć, gdzie mrówki misternie wycięły małe sekcje, aby zabrać je do gniazda. No dobrze, podążajmy dalej tym tropem, może uda nam się znaleźć te mrówki. Ścieżki mogą ciągnąć się kilometrami przez las deszczowy, a jeśli podążysz za mrówkami, które niosą liście, w końcu zostaniesz zaprowadzony z powrotem do gniazda. Nie jest to miejsce, w którym chciałbyś się znaleźć, chyba że oczywiście byłbyś mną i chciałbyś rzucić wyzwanie jednemu z wściekłych żołnierzy. Okej, więc zlokalizowaliśmy gniazdo. Wędrując z powrotem i dosłownie zostanę zaatakowany. Podwijam nogawki, jak widać.
Świetny look swoją drogą.
Tak, to mój klasyczny wygląd z dżungli. Dobra, pójdę znaleźć sobie wściekłą mrówkę. Gotowi? Muszę zrobić to szybko. No dobra, zaczynamy, okej?
Okej.
Wejście w strefę otaczającą gniazdo mrówek liściożernych jest niezwykle niebezpieczne. W ciągu kilku sekund zostaliśmy otoczeni. Dobra, szukam czegoś wielkiego. Jesteśmy atakowani. Uważajcie, bo was dopadną. Nie pozwólcie się ugryźć.
Okej, wychodzą z dziury.
Dobra, złapię jedną.
Tutaj, spójrz na to. Po prostu wyskakują z dziury.
O, spójrzcie, jest tutaj jedna ogromna. Mam ją! O rany, au, ugryzła mnie.
Ho, weszły mi na nogę, okej.
Dobra, wychodzimy, już, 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 uciekamy!
A, a. Jezu, o rany.
Hał!
Kurcze, są ogromne, całego mnie oblazły.
Wszystko okej?
Tak, zaatakowały mnie. A! Jezu, tak szybko potrafią na ciebie wejść.
Czekaj, masz ogromną z tyłu. Ach, tak, nawet Mark przyjął kilka ugryzień, żeby nagrać ten odcinek.
Ło, to jest wielki wojownik. Ten gatunek mrówek tylko gryzie, nie żądli. To dobra wiadomość dla mnie, bo moje ręce nie skończą w takim stanie, w jakim znalazły się po mrówkach ognistych. Biorąc pod uwagę stosunek wielkości do masy ciała, jest to jedno z najsilniejszych zwierząt na planecie. Powiedziano mi, że te żuwaczki są tak silne, że mogą przeciąć skórę. I wiem, że jesteście ciekawi, jak potężne są te żuwaczki, więc jak się domyślacie, dzisiaj dam się ugryźć mrówce liściożernej. Wojownik zaatakuje z wielką siłą każdego najeźdźcę, bez względu na jego wielkość. Używając żuwaczek gryzą i rozrywają ofiarę. Nie okazują absolutnie żadnej litości. Szczerze mówiąc, nie przeszkadza mi, gdy coś mnie gryzie, to użądlenia są zazwyczaj gorsze. Ale tak patrzę na te żuwaczki i myślę, że zaraz przebije mi skórę. Dla mojego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa załogi zdecydowaliśmy się przeprowadzić eksperyment na jednej mrówce. Ta scena będzie niesamowicie drastyczna. Nigdy nie próbuj tego, czego zaraz będziesz świadkiem, w żadnych okolicznościach. Przygotujcie się. Będzie krew. Okej, jestem Coyote Peterson. I zaraz wkroczę w strefę uderzeniową z mrówką liściożerną. Zaczynamy, gotowi? Jeden, dwa, trzy. Aaaa! Tak, przebija się przez skórę. A, są jak małe żyletki. Mam niezwykle wysoką tolerancję na ból, więc moim celem było wytrzymanie sześćdziesięciu sekund pod naporem ugryzień. A, widzicie? Robi dziurę w moim palcu. Au! A! Te mrówki są inteligentne, więc przemieszczając się z miejsca na miejsce, testuję słabość mojego ciała. A! O tak, to boli, dopadła mnie porządnie. Jej żuwaczki przecinały mnie jak gorący nóż krojący ciepłe masło. I tak, bolało. A! Uuu! O rany, to boli! A, a, a! Tak, zdecydowanie przecięła skórę. A! Jeśli jesteś wrażliwy, odejdź, bo ta część jest całkiem szalona. Te małe żuwaczki są... A! A, ostre jak brzytwa. O! Naprawdę ciężko jest utrzymać rękę nieruchomo. Widać, że krew zaczyna się wylewać. Czułem, jak każda warstwa skóry jest przecinana, gdy mrówka zaczęła grzebać swoją głową w moim palcu. A ona chowa głowę w moim palcu! Sekundy zdawały się wlec jak minuty, a krople potu spływały mi po twarzy. A! A! W końcu mrówka zrozumiała, że się nie poddam i kiedy wyjęła żuwaczki z dziury w moim palcu, wyzwanie definitywnie się zakończyło. Wytrzymałem ponad sześćdziesiąt sekund w szczękach liściożercy. Okej, muszę ją zdjąć. A! A! Ochyda! Moja krew zaczęła już krzepnąć. Spójrzcie na to.
Święta krowa! To jest potężny mały owad. Mój palec pulsuje. A w moim dążeniu do znalezienia najsilniejszego ugryzienia i użądlenia mrówek muszę powiedzieć, że mrówka liściożerna bez wątpienia jest zdolna do przecinania ludzkiej skóry, a w skali mocy mrówek ocenię tego małego owada na osiem. Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jak zła będzie Bullet Ant. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny! Pozostań dziki! Do zobaczenia podczas kolejnej przygody. O, to bolało! Podobnie jak wszystkie mrówki, liściożerne atakują tylko wtedy, gdy są zagrożone. Jestem pewien, że pomyślałeś, Kojocie, czy nie przesadzasz z tymi wyzwaniami z mrówkami? Spójrz na swój palec, wygląda jak z horroru. Szczerze mówiąc, nie miałem pojęcia, że jedna mrówka może wyrządzić aż tyle szkód. Morał tej historii jest taki, że jeśli kiedykolwiek znajdziesz się w Kostaryce, zwróć uwagę na swoje otoczenie.
Tak, robi dziurę w moim palcu.
Ponieważ ostatnim miejscem, w którym chcesz się znaleźć, to tłum wściekłych wojowników. Jeśli kochasz zwierzęta i przygody, koniecznie odwiedź moją stronę internetową coyote peterson kropka com, gdzie znajdziesz więcej świetnych odcinków z serii Przecierać szlaki.